Elo, witam was w drugim odcinku z gry GTA 3. Dzisiaj wiadomo chyba, że zrobimy następną misję i będzie ona też u Luigiego. A jaki będzie news jej tytuł, zobaczycie zaraz. I na końcu być może pojedziemy do drugiego miasta. Oczywiście niestety będę musiał trochę zcheatować, ale... Dobra, jedź. Ej, dupa. Bo jeździć nie umie i się wali. No i tutaj stań na niebieskim polu, aby rozpocząć misję. Oj, oj, oj. Widzieliście chyba tytuł. A ja idę z nim na pięści. Co się będę z nim bawił. Trzeba pojechać też do takiej dzielnicy, jakby. I dostał w rękę i umarł. Ej, to jest dziwne. Wiem, nie umiem jeździć. I Gangnam Style. Dobra. I właśnie tutaj musimy. A może ja go lepiej autkiem przejadę. No właśnie. Na przykład. Oj kurde, jak on tu przyjedzie. No właśnie, i teraz musimy jechać, przemalować te auto i wstawić je do garażu Luigiego. Jest on obok szpitala. Tutaj teraz jakbym skręcił, to jest szpital. A zresztą widzieliście w pierwszym odcinku, kiedy wywoziliśmy stamtąd Misty. To teraz tu trzeba skręcić. I tu. Będę uważał, żeby w nic nie przywalić. <laughs> Kurde. Dobra.
O, już bym go rozwalił właśnie w tym momencie. Ale na pewno ktoś zaraz we mnie wjedzie. A ja na początku to chwaliłem tych kierowców. Jej, ale oni dokładnie jeżdżą. A tu nagle, nawet na czerwonym świetle, bo też tu kradną i dlatego tak szybko jadą. Ale to nie o to chodzi. Po prostu tak niektórzy jeżdżą, że normalnie jeszcze jechałem na skręcie, to gościu zamiast jeszcze się zatrzymać, żeby we mnie nie walnąć, to nie dość, że się nie zatrzymał i we mnie walnął, to jeszcze nawet nie próbował się zatrzymać i cisnął dalej prosto. I to jest takie właśnie szajs. To teraz pojedźmy po te auto, którym dojedziemy do Jezu, trzeciego. Do, nie, wiecie, drugiego miasta. Chociaż... A, to dobra. Pojedziemy, tylko że nie będziemy zwiedzać. No właśnie, następny odcinek zrobię taki specjal, zwiedzanie miasta drugiego. Ale już dzisiaj sobie tam... What the fuck? Jeki chuj. Dobra. Nie no. Ale trikarz. Dopadnę go. Wyprzedziłem prawie auto. <laughs> Ale radia słucha. Ja myślałem, że to jakiś mocny gościu. A tu oje, nieźle. Kurde. Teraz przez auto. <laughs> Trochę mi tnie, ja nie wiem czemu. Je. Nie lubię tego auta trochę. Ono niby jest najszybsze w mieście, ale nie lubię go za bardzo, bo ono się tak ślizga na drodze.